Odcinek dwudziesty piąty. Kolęda. Pamiętniki pradziadka były wyjątkowo monotonne. Autor wciąż zapewniał o swoim uczuciu do Apolonii Kciuk i opisywał poszukiwania skarbu. Brzmiało to mniej więcej tak. O Apolonio, wciąż o tobie myślę, kopię w zasypanej studni. Dziś odwaliłem wielki głaz. Czarny motylu, moje serce płacze za tobą. Nadal nic nie znalazłem. Złamał mi się kilof. I tak dalej. Trzeba przyznać, że Lolek był wytrwałym czytelnikiem, no i chwilowo nie miał nic lepszego do roboty. Nagle skrzypnęły drzwi. Jak tam moi młodzi przyjaciele? Zbigniew Zbrodzień stał w progu, a światło latarki omiatało celę. Gdzie brat twój? Gdzie Lolek? Ja jestem Lolek, powiedział Lolek. Myślałem, że Lolek to ten duży. Właśnie, że nie, zaprzeczył Lolek. To Bolek. Poza tym ja cały czas rosnę i jeszcze go przerosnę. Wszystko jedno, przerwał Zbrodzień. Mów, gdzie się podział ten drugi. Poszedł coś załatwić, wystękał więzień. To nie była najmądrzejsza odpowiedź, ale nic innego nie przyszło mu do głowy. A mapa? Jaka mapa? Gdzie jest mapa? Małpa? Plątał się Lolek. Zbigniew Z. spojrzał na zegarek. Mam pilne spotkanie. Jak dobrze pójdzie, to wkrótce stanę się właścicielem całego zamczyska. Razem ze skarbem. Muszę lecieć, ale Ryszard R., pseudonim Ciężka Ręka, na pewno zmusi cię do mówienia. Yy, wyznał zawstydzony duch. Jak to nadal nie znalazłeś topora? Yy, odparł duch. Zgoda niech będzie. Zbrodzień uśmiechnął się złowieszczo. Czuję, że ktoś tu zaśpiewa. Ja? Domyślił się Lolek. O nie, śpiewanie zawsze było pasją Ryszarda R. Za życia wziął udział w osiemdziesięciu sześciu castingach do programów muzycznych i nigdy go nie wybrali. Teraz powtórzę pytanie, a ty się dobrze zastanów. Masz ostatnią szansę, żeby odpowiedzieć po dobroci. Gdzie jest mapa? Rozpuściła się w lodach, zaczął Lolek. Zbigniew wzruszył ramionami. Sam tego chciałeś, małolacie. Rychu, twoja kolej. Yy? Spytał duch niepewnie. Zaśpiewaj mu kolendę. Tego nikt nie wytrzyma, zwłaszcza w sierpniu. I Ryszard R. zaśpiewał. Yy, yy. <laughs> Jak on strasznie fałszował! Fałszował tak potwornie, że kiedy chciał zaśpiewać Lulajże Jezuniu, to wychodziło przybieżeli. Lolek znał słowa, więc przyłączył się drugim głosem. Wspólnie odśpiewali cały repertuar świąteczny. Dźwięki niosły się podziemnym korytarzem. Słyszysz te piski? Spytała Pola Smok. To straszne! Bolek zbladł. Co oni robią mojemu bratu? Trzeba go ratować. Rzucimy się na nich z gołymi rękami? Kto powiedział, że z gołymi? Patrz, co tu mam. Pola Smok uchyliła klapę plecaka. Dzień dobry, przemówił kosiar Komen. Określ wysokość strzyży.
Ogol tych drani na zero, rozkazała Pola. A potem to już było jak w filmie. Bum, łup i duch upadł na duchu, stracił ducha i szybko się poddał. Później zawsze opowiadał, że zaatakowały go dwa potwory i robot z mieczem świetlnym. A w następnym odcinku Lolek, mimo wielu przeszkód, doczyta do końca dzienniki pradziadka.